Taki mglisty dzień, a ja dzisiaj postanowiłem, korzystając z wolnego czasu, zrobić takie małe uzupełnienie do odcinka, który miałem już przygotowany, który tydzień temu sobie byłem w trakcie zwiedzania. E, zwiedzaliśmy obiekt e, łączności i tak było po prostu to ten, ale wczorajsza wizyta w pewnym obiekcie o podobnym charakterze skłoniła mnie do nakręcenia odcinka takiego poprzedzającego, takiego wprowadzenia do tych, do tych tajemnic P R L-u wojskowych, które, które są bardzo ciekawe. I cóż, zmierzamy teraz sobie w drodze do, do tego obiektu, gdzie postaram się nakręcić fajny materiał wprowadzający do pewnych, pewnego zagadnienia, pewnego, pewnych tajemnic wojskowych, które znajdują się w niektórych miastach, wokoło niektórych miast w Polsce i służyły do, służyły do łączności. To były bu-, bu-, bunkry, potężne bunkry przy małych, przy maskowanych obiektach wojskowych, które były stylizowane na punkty poboru wody, hydrofornie wodne i takie różne rzeczy. Nie było widać za tymi obiektami tych obiektów, które były głównym jakby celem e, budowania tych jednostek. To były potężne bunkry i dzisiaj taki, dzisiaj takie uzupełnienie do, do tego odcinka, który był nakręcony, który jeszcze nie poszedł, będzie, będzie, będzie pokazywał, te, jak te budynki wyglądały w środku, jak ten, jak, z czego się składały. No i cóż, za chwilkę coś może więcej powiem o tych obiektach i przyjrzę się temu dokładnie, jak to wygląda.
Z tyłu za mną obie budyneczek do strażnica dla żołnierzy. Tutaj potężne wzgórze. I tutaj obiekt jest całkowicie skryty, zamaskowany troszkę, można powiedzieć, też sadem, przymaskowany. Z tyłu za mną droga utwardzona, prowadząca do tego obiektu. I cóż, zaraz wchodzimy do środka, oblukamy, jak to wygląda, przyjrzymy się tym, przyjrzę się tym systemom łączności z P R L-u, bardzo tajnym, ukrytym. Służyły do komunikacji wojska poszczególnych y, oddziałów i były skryte głęboko pod ziemią. Za chwilkę, za chwilkę zobaczymy, jak to wygląda do góry. Przymaskowanie jest dosyć dobre. Tutaj sa- sad, tu pełno drzew. Obiekt główny jest schowany za, za wzgórzem, nie widać go zupełnie. No i cóż, zaczynamy. A teraz może troszkę ujęcia z góry i taka ścieżka dostępu tam. Cóż, idziemy.
Nasz orzeł wylądował. I cóż, pokazaliśmy to z góry, jak to wygląda. Jest bardzo po dużym kącie nachylenia w dół jest zejście do tego obiektu. Po prawej bardzo ustylizowana na... Co to, co to będzie, profesorze? Profesor to jest człowiek, który o, o obiektach P R L u wie więcej niż, niż nie jeden, który to może ogląda, ale postanowię, że...
Zaplecze techniczne jednostki, garaże, magazyny.
Powiedz mi, czy to było ustylizowane na, na zamaskowany obiekt? Bo to z drogi wygląda, ja się domyślam, że większość obiektów P R L u miała też stylizację jako ujęcia wodne i takie różne rzeczy, bo kto by się domyślał, że tutaj jest tak wielki obiekt. Może przejdźmy się,
Znaczy to są takie zabudowania gospodarcze z daleka.
może przejdziemy się po terenie tym górnym, bo zawsze chodzimy, pokażemy, jaka to jest powierzchnia górna. Tutaj, tutaj to jest jakiś, tutaj jest jakiś yy, obiekt techniczny chyba, nie?
Magazyn smarów.
I chciałem cię, cię zaprosić do góry, żebyś tutaj, żebyśmy zobaczyli, jak ilość, jaka jest ilość wentylacji do góry wystawiona, gdzie widać skalę powierzchni tego obiektu, który tutaj był pod nami. Bo ja tutaj na wstępie powiedziałem, że to było, mm, że to było tutaj robione po to, żeby była komunikacja między, że to jest jedna z tajemnic P R L u, bo te obiekty powtarzały się w wielu miastach i ja już dowiedzałem też w innych miastach, one mogą się różnić troszkę budową, ale służyły przede wszystkim jako tajne jakieś miejsca do komunikacji między oddziałami, tak?
To było zaplecze łączności dla pobliskiego garnizonu wojskowego.
No a powiedz mi, bo one występują w całej Polsce, tak? One były budowane jak może schrony dowodzenia e, i
To nie są schrony dowodzenia, to jest za-, zaplecze dla łączności.
zaplecze dla łączności.
Czyli nadajniki i odbiorniki.
Rozumiem. No dobrze, tutaj chciałem zobaczyć to z góry, bo na tej małej powierzchni tutaj mamy wejście ewakuacyjne bodajże, tak?
Oraz czerpnie powietrza. Ten tunel pełnił różne funkcje.
Bo wyjścia ewakuacyjne były bodajże dwa. I tu jest pagórkowaty teren, na którym widać
Do obiektu były cztery wejścia.
cztery nawet.
Dwa były wejścia przez drzwi, Jedno wejście było ze śluzą gazową i były dwa wejścia wentyla- przez system wentylacji ewakuacyjne.
To już...
W razie zagwożdżenia oryginalnego wejścia można było,
A powiedz mi, dlaczego jest taka duża ilość kominków tutaj na tej powierzchni?
bo poszczególne sekcje obiektu musiały mieć zabezpieczoną własną wentylację.
Aha.
Wrogiem podziemi jest wilgoć, a wrogiem podziemi, gdzie jest elektronika, w tym przypadku tutaj mamy łączność radiową, tym bardziej trzeba zadbać o to, żeby był przepływ powietrza, kontrolowany przepływ powietrza.
Wilgoć. Tak. A powiedz mi, gdzie było miejsce dla anteny? Bo ja w tych obiektach, które zwiedzałem, antena była...
Antena jest tam w lesie, możemy pójść zobaczyć relikty tej anteny.
No fajnie, ale to może... Yy, dobra, to teraz się przejdziemy do tych reliktów. Tutaj było też komin taki ewakuacyjny, widzę na wprost, tak?
Tak, bo są dwa,
Tutaj jest ten komin.
dwa wyloty sekcji wentylacyjnej, która pozwala też na ewakuację, dosyć ciasne korytarze, ale można się przedostać po czworakach.
To jest dosyć na takim pagórzystym terenie, to chyba specjalnie był stworzony do tego. I tu znowu w skarpie drugie wejście, to jest bardziej ewakuacyjne. E,
Tu byś mógł dronem po polecieć, zobacz.
tutaj?
Tu sobie po polecieć do tego wejścia.
No być może, ale wiesz co, tutaj jest, jest dużo drzew i te ujęcie jest lepsze. Tutaj było drugie wyjście ewakuacyjne, które też widzieliśmy w tamtym stronie, w tamtym...
To nie jest wyjście ewakuacyjne.
Też główne, ale tamte są główne.
To jest, to jest, tam jest wejście główne z wjazdem, a tu masz wejście dla załogi.
No. W czasie y, też y, to jest wejście wojenne.
Tam jest ze śluzą gazową.
Aha. Czyli to jest takie wejście te na wypadek wojny już.
Tak, to jest wyjście, wyjście godziny W.
To jest wyjście godziny W. Czyli tutaj było wejście, mm, gdzie nie można było ominąć tych drzwi. Trzeba było przejść przez taką...
Była śluza gazowa z komorą deaktywacyjną i, i tak dalej.
No i to fajnie wygląda to wszystko. Idziemy dalej, nie? I tak sobie staję na tej grani zjazdowej do tego bunkra, gdzie był... Można tutaj było podjechać starem, rozładować e, sprzęt i na takim zjeździe e, w, w głąb podziemi wciągnąć to. Jest to bardzo dosyć głęboko, z cztery metry, a ten cały dół jest jeszcze parę metrów w dół. Jak widziałem do góry, powierzchnia obiektu jest dosyć głęboka. Cały obiekt będzie na pewno ciekaw, jest bardzo ciekawą konstrukcją, ale o tym na pewno w następnym odcinku, jak to wygląda w środku. Na razie taka, robię taki rekonesans powierzchniowy górny. No i cóż, e, W następnym odcinku będzie, będzie cały materiał o tym, jak, to, jak ten obiekt wyglądał, nie dokładnie ten, ale na przykładzie innego, jak wyglądał w środku. I materiał jest bardzo ciekawy. I tak po oględzinach tego obiektu i wizualizacji takiej górnej, następny odcinek będzie z podziemi. A są one na pewno ciekawe, więc jeżeli te, kogoś interesuje ta tematyka, proszę wyczekiwać następnego odcinka, bo podziemia są przepiękne i ciekawie zachowane. Tymczasem taki mały wypadzik dobiega końca i pora wracać do domu. Do usłyszenia.